Dlaczego opuszczenie mszy świętej w niedzielę to grzech? Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną ucztę przed śniadaniem, nasze codzienne rozważanie Bożego Słowa. Cieszę się, że tutaj jesteś, cieszę się, że razem możemy poznawać, odkrywać Boże Słowo i dawać się temu Słowu prowadzić. Moi drodzy, jeszcze taka jedna sprawa. Przyznam szczerze, że nie zapisuję sobie tych wszystkich przykładów, które tutaj są na uczcie przed śniadaniem. Już naprawdę długo, prawie dwa lata, w grudniu, na początku grudnia, początek grudnia czy koniec listopada będzie dwa lata naszej uczty przed śniadaniem. Przyznam się, że teraz dokładnie nie pamiętam, muszę to sprawdzić, jaka to jest dokładna data, ale będą dwa lata. I wyobraźcie sobie, no, że jest to <laughs> sporo tych odcinków, sporo nagrań. Przy okazji głoszę kazania, homilie na mszy w kościele, wcześniej w sanktuarium świętego Jana Pawła drugiego, gdzie byłem w Krośnie, także tutaj w parafii Łańcut Fara. Codziennie są te kazania, gdy ja mam dyżur, to też te homilie mówię, czasami są różne rekolekcje, różne wyjazdy, tam także są homilie, kazania. I czasami nie pamiętam już, bo sobie nie zapisuję gdzie, kiedy dokładnie, jakie było kazanie, homilia, jakie były przykłady i może tutaj się czasami coś powtarzać. Ale też tak jak nam się powtarzają Ewangelie, tak jak nam się w tym cyklu dwuletnim czy niedzielnym, trzyletnim powtarzają Ewangelie, tak samo tak mi się wydaje, że jak się czasami powtórzy jakiś przykład, być może Pan Bóg chciał, tak do tego podchodzę, tak to interpretuję, Pan Bóg być może chciał, żeby to zostało jeszcze raz powiedziane, żeby pewne sprawy w naszych sercach, w naszych sumieniach odświeżyć. Zatem jak ktoś tak będzie mówił, myślał, że ksiądz już to mówił i ksiądz się może powtarza, staram się nie powtarzać, ale być może czasami Pan Bóg chce, żeby coś zostało powtórzone i warto do tego podchodzić i to przyjmować w takich kategoriach. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za Twoje słowo. Dziękuję Ci za wszystkich, którzy głoszą Słowo Boże, dzięki którym ta moja wiara się umacnia. Wiara rodzi się ze słuchania, a tym, co słyszymy, jest Słowo Boże. Dziękuję Ci za wszystkich kapłanów posługujących w naszych parafiach, za wszystkich księży, kapłanów, rekolekcjonistów, którzy głosili różnego rodzaju rekolekcje. Dziękuję Ci za wszystkie dobre, wartościowe treści, które są dostępne w internecie, za wszystkie książki, komentarze, opracowania, z których także korzystam i wiele, <clears throat> przepraszam, wiele, wiele innych sposobów, dzięki którym mogę rozważać, dobry Boże, Twoje Słowo. Wielbię Cię za to i chcę w tym rozważaniu Bożego Słowa coraz bardziej być podobnym do Matki Najświętszej, która rozważała to Słowo Boże, zachowywała je w swoim sercu. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania Ewangelii z czwartku dwudziestego tygodnia zwykłego. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus w przypowieściach mówił do arcykapłanów i starszych ludu. Królestwo niebieskie podobne jest do króla, który wyprawił ucztę weselną swemu synowi. Posłał więc swoje sługi, żeby zaproszonych zwołali na ucztę, lecz nie chcieli przyjść. Posłał jeszcze raz inne sługi z poleceniem: powiedzcie zaproszonym, oto przygotowałem moją ucztę, woły i tuczne zwierzęta pobite i wszystko jest gotowe. Przyjdźcie na ucztę. Lecz oni zlekceważyli to i poszli. Jeden na swoje pole, drugi do swego kupiectwa, a inni pochwycili jego sługi i znieważywszy ich pozabijali. Na to król uniósł się gniewem, posłał swe wojska i kazał wytracić owych zabójców, a miasto ich spalić. Wtedy rzekł swoim sługom: uczta wprawdzie jest gotowa, lecz zaproszeni nie byli jej godni. Idźcie więc na rozstaje drogi i zaproście na ucztę wszystkich, których spotkacie. Słudzy ci wyszli na drogi i sprowadzili wszystkich, których napotkali, złych i dobrych, i sala zapełniła się biesiadnikami. Wszedł król, żeby się przypatrzeć biesiadnikom i zauważył tam człowieka nieubranego w strój weselny. Rzekł do niego: przyjacielu, jakże tu wszedłeś, nie mając stroju weselnego? Lecz on oniemiał. Wtedy król rzekł sługom: zwiążcie mu ręce i nogi i wyrzućcie go na zewnątrz w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, bo wielu jest powołanych, lecz mało wybranych. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Posłał więc swoje sługi, żeby zaproszonych zwołali na ucztę, lecz nie chcieli przyjść. Uczta. Uczta przed śniadaniem, uczta Bożego Słowa. Pan Bóg codziennie zaprasza wielu ludzi na to, żeby przyszli na ucztę. I Pan Bóg powołuje swoje sługi, wysyła ich i mnie, i Ciebie. I bardzo dziękuję Ci za to, że rozsyłasz te filmy, że rozsyłasz tę ucztę, bo przez to stajesz się posłańcem samego Pana Boga, stajesz się sługą, tak samo jak ja, sługą Słowa Pańskiego i to wszystko zostanie Ci kiedyś policzone. Naprawdę Pan Bóg widzi każde kliknięcie, każdy Twój dobry gest, każdą dobrą chęć, pragnienie i to wszystko kiedyś zostanie Ci policzone na plus. Dlatego też zachęcam do tej aktywności, do tej ewangelizacji i cały czas będę aż do znudzenia powtarzał, żeby ku dobremu wykorzystywać potencjał internetu, bo czasami Ci się wydaje, że no co Ty możesz zrobić? Wiele. Możesz zrobić bardzo wiele. Ja to kiedyś zrozumiałem i dlatego też zacząłem nagrywać, że to jest ogromny potencjał i bardzo szeroka droga dotarcia do wielu, wielu, wielu ludzi. Ale też właśnie posłał swoje sługi, żeby zaproszonych zwołali na ucztę, lecz ci nie chcieli przyjść. I właśnie ten przykład. Być może go kiedyś mówiłem, ale jeszcze raz go użyję. Dlaczego nieobecność świadoma, dobrowolna, celowa na mszy świętej niedzielnej to grzech? Niedziela czy święta uroczystości są to też ważne momenty od tej strony życia wspólnoty Kościoła. Kiedyś miałem okazję być zaproszonym na urodziny mojego kolegi, który zaprosił jeszcze innych znajomych, kolegów. I ze wszystkich zaproszonych przyszedłem tylko ja. I pamiętam, jak ten kolega na swoich urodzinach płakał, że inni nie przyszli, że inni go zlekceważyli. No właśnie, Pan Jezus zaprasza nas na Eucharystii, na ucztę swojego słowa, ucztę swojego ciała. To jest ciało moje, bierzcie i jedzcie. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na ucztę baranka. I dlatego świadome, celowe, dobrowolnie opuszczanie mszy świętej jest grzechem, bo my przez to lekceważymy tego, który nam przygotował to, co jest najlepsze, najpiękniejsze, czyli samego siebie, czyli miłość, bo Bóg jest miłością. I my specjalnie nie idąc, opuszczając mszę świętą, my to lekceważymy, my tym gardzimy. I to jest właśnie grzechem. Ta pogarda, to lekceważenie Pana Boga, to mówienie nie chcę Ciebie. To jest grzech. To jest grzech, czyli porzucenie i odtrącenie miłości.
I moi drodzy, właśnie pamiętajmy o tym. Wiadomo, czasami są choroby, czasami są sytuacje losowe, ale ważne jest to, czy ja chcę. Czy ja chcę, czy ja o tym myślę, czy ja to organizuję na wyjazdach, na urlopach, przy różnych sytuacjach i okolicznościach. I moi drodzy, jeszcze jedna sprawa, bo być może jest część, która ma takie nastawienie. Pamiętajmy, że dzięki Bogu pandemia skończyła się. COVID się skończył. Ta msza święta online, ona była na czas kowida. To była sytuacja nadzwyczajna. Teraz mamy już sytuację normalną, na całe szczęście. Dlatego nie zwalniajmy się tak łatwo z uczestniczenia we mszy świętej na żywo w kościele kosztem, poprzez to, że sobie włączymy transmisję mszy w internecie czy w telewizji. Nie, moi drodzy. Jeżeli nie jesteś poważnie chora, chory, jeżeli nie masz bardzo poważnych przeszkód, wysil się trochę. Pojedź nawet te kilka kilometrów dalej, jak jesteś za granicą. Poszukaj w internecie, gdzie jest msza święta, a zobaczysz, jak Pan Bóg ci to wynagrodzi. Bo im większa ofiara z twojej strony, tym Boża łaska ze strony Zbawiciela. Bardzo dziękuję za dzisiaj. Zapraszam oczywiście jutro na ucztę. Przez moją skromną, słabą osobę Pan Bóg Cię zaprasza na ucztę jutro i w tym całym tygodniu. Trwaj w tygodniowym postanowieniu. Roześlij do innych, bądź narzędziem, wyślij do innych tę ucztę, przynajmniej do pięciu osób. Zapraszam także dzisiaj na wieczornik. Tutaj za chwilkę się pojawi okienko. Kliknij, kilka minut, warto skorzystać. Na cały dzień. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.